Samochód toczył się powoli po długiej, wyboistej drodze. Mały Tom wyglądał przez okno. Drzewa stały wysokie niczym zieloni olbrzymi. Pola rozciągały się jak wielka kolorowa kołdra utkana z łatek. To była wieś. Tak bardzo różniła się od jego domu w gwarnym mieście. Wkrótce samochód się zatrzymał. Przyjechał tu na letnie wakacje. Czuł się trochę nieśmiały, ale czuł też lekkie podekscytowanie. Jakie przygody tu na niego czekały! Powietrze pachniało świeżością i nowością. Wysiadł z samochodu. Przed nim stał mały, przytulny domek. Miał jasno-czerwony dach. Wokół rosły kwiaty, niczym kolorowe gwiazdy. Dziadkowie wyszli go przywitać. Mieli szerokie uśmiechy i dawali ciepłe uściski. W środku dom pachniał pieczonym chlebem i słodkim dżemem. Było cicho, tak cicho. W mieście zawsze słychać było samochody i syreny. Tutaj słyszał łagodne brzęczenie pszczół. Słyszał wiatr szepczący w liściach. Tom spacerował po ogrodzie. Puszysty, biały kot ocierał mu się o nogi. Kury gdakały cicho w pobliskim kurniku. Na polu zobaczył dużą, brązową krowę. Żuła trawę powoli i patrzyła na niego wielkimi, spokojnymi oczami. Gap dwa S. Wszystko było takie zielone i pełne życia. Dotknął miękkiego listka na krzaku. Obserwował biedronkę wędrującą po jego palcu. To było jak wejście do ilustrowanej książki. Zastanawiał się, co będzie robił przez całe lato. Słońce zaczęło zachodzić. Malowało niebo odcieniami pomarańczu i różu. Świerszcze zaczęły grać swoją wieczorną pieśń. Tom usiadł z dziadkiem na huśtawce na werandzie. Dziadek opowiadał mu historię o gospodarstwie. Mówił o zwierzętach i zmieniających się porach roku. Tom słuchał w ciszy. Poczuł spokój, jakiego nigdy wcześniej nie znał. Wieś była magicznym miejscem. Nie mógł się doczekać jutra. Chciał wszystko odkryć. Następnego ranka Tom obudził się bardzo wcześnie. Głośno piał kogut. Kukuryku! Zdawał się krzyczeć. Światło słoneczne wpadało przez jego okno. Wyskoczył z łóżka, gotowy rozpocząć dzień. Zobaczył babcię dojącą krowę w oborze. Mleko spływało do lśniącego metalowego wiadra. Wyglądało to na ciężką pracę. Zobaczył dziadka naprawiającego płot na polu. Pracował silnymi, pewnymi rękami. Wszyscy byli zajęci.
Tom powędrował na pola. Wysokie kłosy pszenicy kołysały się na wietrze. Wyglądały jak złoty ocean. Zobaczył małe myszki polne przemykające przez trawę. Wśród pszenicy rosły jaskrawo czerwone maki. Obserwował motyle o kolorowych skrzydłach, fruwające z kwiatka na kwiatek. Słyszał radosne cykanie świerszczy. Zobaczył nawet rodzinę saren na skraju lasu. Spojrzały na niego z łagodną ciekawością, zanim zniknęły. Natura była pełna niespodzianek. Dziadek pozwolił mu trochę pomóc. Tom pomagał karmić gdaczące kury. Rzucał im garści ziarna. Podbiegały do niego łapczywie dziobiąc. Pomagał zbierać ciepłe jajka z kurnika. Były gładkie i brązowe. Próbował nawet nieść małe wiaderko z wodą. Było cięższe niż się wydawało. Nauczył się, że praca na roli nie jest łatwa. Wymagała cierpliwości i siły. Ale pomaganie dawało też satysfakcję. Każdego dnia Tom odkrywał coś nowego. Poznawał nazwy różnych roślin i ptaków. Dowiedział się, że słońce i deszcz pomagają rosnąć plonom. Widział, jak rolnicy dbają o ziemię i zwierzęta. Pracowali od wczesnego rana do późnego wieczora. Byli silni i życzliwi. Tom zaczął rozumieć, że jedzenie na jego stole pochodzi z tej ciężkiej pracy. Pochodziło z ziemi i słońca. Pewnego słonecznego popołudnia Tom poznał prababcię Zofię. Miała dobre oczy, które lśniły jak gwiazdy. Jej twarz pokrywały łagodne zmarszczki, niczym mapa wielu szczęśliwych lat. Siedziała na ławce pod dużą jabłonią. Miała dla Toma ciepły uśmiech. Chodź tu, maleńki, powiedziała łagodnie. Jej głos był jak kojąca piosenka. Tom od razu poczuł się przy niej swobodnie. Usiadł obok niej na starej drewnianej ławce. Prababcia Zofia zabrała Toma na spacer przez pola. Znała każdą ścieżkę i każde drzewo. Opowiadała mu historię o czasach, gdy była małą dziewczynką na tym gospodarstwie. Pokazała mu najstarszy dąb, silny i mądry. Wskazała na pracowite pszczoły zbierające nektar z kwiatów. Wyjaśniła, jak wszystko w naturze współdziała. Znała tyle tajemnic tej ziemi. Tom słuchał każdego jej słowa. Czuł, że uczy się ważnych rzeczy. Wtedy prababcia Zofia sięgnęła do kieszeni fartucha. Wyjęła coś bardzo małego. Było to pojedyncze, maleńkie ziarnko pszenicy. Lśniło w jej dłoni jak mały kawałek złota. To, Tomku, powiedziała, jest złote ziarno. Jest bardzo wyjątkowe. Wyjaśniła, że to maleńkie ziarno kryje w sobie obietnicę życia. Kryło w sobie historię słońca, deszczu i ziemi, a także historię ciężkiej pracy i miłości. Było darem. Prababcia Zofia powiedziała mu, że to ziarno jest jak ich rodzina.
Każde pokolenie sadziło nasiona, ciężko pracowało i dzieliło się plonami. Miłość i troska były przekazywane dalej, tak jak nasiona. To małe ziarenko symbolizowało to wszystko. Było symbolem życia, pracy i miłości, która nigdy się nie kończy. Tom ostrożnie trzymał złote ziarno w swojej małej dłoni. Było ciepłe. Patrzył na nie i myślał o jego długiej podróży. Poczuł więź ze wszystkim wokół siebie. Tom zaczął więcej pomagać w gospodarstwie. Już nie tylko obserwował. Pomagał nosić małe koszyki z warzywami z ogrodu. Pomagał podlewać spragnione rośliny. Nauczył się wsłuchiwać w odgłosy gospodarstwa. Wiedział, kiedy krowy trzeba sprowadzić z pastwiska. Czuł się częścią zespołu. Wszyscy pracowali razem, pomagając sobie nawzajem. To sprawiało, że praca wydawała się lżejsza i radośniejsza. Czuł się potrzebny. Widział, jak cała rodzina pracowała razem. Jego dziadek naprawiał narzędzia. Jego babcia gotowała pyszne posiłki z darów gospodarstwa. Jego rodzice, gdy przyjeżdżali w weekendy, pomagali przy większych pracach na polu. Każdy miał swoją rolę. Dzielili się śmiechem i troskami. Wspierali się nawzajem. Tom zrozumiał, że wspólnota oznacza troskę o siebie nawzajem. Oznaczała dzielenie się pracą i radością. To było jak wielki, kochający uścisk. Tom nauczył się doceniać proste rzeczy. Uwielbiał smak świeżego mleka, jeszcze ciepłego, prosto od krowy. Cieszył się słodyczą poziomek, które sam zbierał. Uwielbiał słuchać opowieści przy trzaskającym ogniu wieczorem. Zachód słońca nad złotymi polami był najpiękniejszym obrazem, jaki kiedykolwiek widział. Te chwile były małe, ale napełniały jego serce szczęściem. Nie potrzebował już wymyślnych zabawek ani głośnych gier. Gdy lato dobiegało końca, Tom mocno trzymał swoje złote ziarno. Patrzył na jego lśniącą powierzchnię. Teraz rozumiał. Rozumiał ciężką pracę rolników. Rozumiał piękno natury. Rozumiał miłość swojej rodziny. Prababcia Zofia pokazała mu wartość współpracy i wdzięczności. Małe złote ziarenko było przypomnieniem wszystkich wspaniałych rzeczy, których się nauczył. Będzie je strzegł. Zawsze będzie pamiętał swoją letnią przygodę na wsi. Był wdzięczny.